Jesteśmy tam, gdzie byliśmy 2 lata temu.
Jesteśmy na Makarskiej
Rivierze. Ten samochód jest niezawodny. On nas dowiezie wszędzie i zawsze. I nigdy nas nie zawiedzie, nie? Nie jest ci za gorąco tutaj?
Strasznie jest gorąco, jest to jakieś, nie wiem, 30 chyba 2 stopnie dzisiaj.
To jest jedna z najcieplejszych miejscowości w Chorwacji. Jechaliśmy tu z 16 godzin. I jak na pierwszy rzut oka tak samo, nie?
Ej, wiecie co, jak weszłam, nie, to od razu poczułam zupkę z paczki. Taki ten makaron, taki, wiecie.
Ej, ciekawe, czy będzie taki sam chlebek jak u nas był ten. Ja nie wiem, co chcę, ja bym chciał coś dobrego.
Ej.
Zrobiliśmy małe zakupki. Maxi Kingi sobie kupiliśmy, to trzeba zjeść teraz, Wera, bo...
O, to jest nasz ulubieniec.
Także zaczynamy śniadanie od słodkiego, nie? No to, no dobra, są wakacje, to można.
A, no tak, bo one muszą być zimne, bo na ciepło już nie smakują.
No. Mamy taki serek, dwie bagietki, to jest nasze śniadanie. Zjemy je gdzieś ładnie sobie po drodze. Dojechaliśmy na śniadanko. Możemy zrobić śniadanko. O Werce jeszcze zobaczymy, czy damy radę napompować koło. Zobaczcie, w jakich okolicznościach przyrody będziemy teraz jedli śniadanko. To jest moja żoncia. Ogólnie to jest ta wysoka góra. Tutaj nie widać jej całej. To, tam jest część tej góry. Ona jest tam, za tą schowana. I tak zastanawiam się nad tym, czy pojechać na szczyt tej góry, bo wiem, że można wjechać na szczyt tej góry. Werka się cyka. Ja sprawdzałem trasę, Mustangiem będzie ciężko, bo tam czasami ktoś wraca z góry i trzeba się wtedy tyłem cofnąć do takich małych zatoczek, bo tam nie ma miejsca na dwa auta.
Ej,
Więc stwierdziłem, że Mustangiem może być ciężko, ale możemy pojechać skuterkiem.
powiedzieć tylko jeszcze jedną rzecz. No bo my tu przyjechaliśmy nieprzypadkowo.
A dlaczego?
No dlaczego?
No dlaczego?
No ty powiedz dlaczego.
Bo mamy jeszcze rocznicę ślubu. Dzisiaj mamy rocznicę ślubu. Później pójdziemy sobie, ogarniemy sobie jakąś fajną kolację gdzieś później, coś ten.
Ja równo rok.
Mamy butelkę wina, którą wypijemy sobie, butelka wina, którą dostaliśmy od gości na weselu.
Dmucha mi koło.
<laughs> No bo
Szczegół, że ja bym to szybciej zrobiła. Ha, ha, ha.
wiecie, że najgorzej to jaja zamoczyć. Zamoczyłem jajeczka. O, weszła. Co, znowu otworzyłaś oczy pod wodą?
Nie, nie, nie.
Co się stało?
Nie wiem. Nie wiem, jak mam to powiedzieć.
Aha, nie wiesz. Aha, ała, co cię boli? Nie wiem.
Boli mnie ucho.
Z męża sobie tragarza zrobiła. Plecak, koło, kocyk, a ona tak idzie. Aha, ona tak. Tylko telefonik w łapce. To jest bardzo ładnie, naprawdę to jest bardzo ładnie. Idziecie sobie drogą, a tu nagle, uwaga, golaski. Wiesz, jak ty ładnie wyglądasz w kadrze w tym pączku, pączku?
Nie.
<laughs> Nie, powiedz, co się stanęło się, Werka.
Ej, no bo tutaj sobie zobaczyłyśmy ładne miejsce, pozmieniliśmy.
Tak, obok plaży nudystów, patrzcie. Tam jest plaża nudystów i tam jest pani naga, ale tutaj zaraz obok, tu patrzcie, to jest nawet napisane nudist i tam jest plaża nudystów, ale tutaj jeszcze nikogo golaskowego nie ma, więc my tutaj sobie przyszliśmy. Popatrzymy sobie na dziadków nagich, a my dzięki temu możemy, tutaj mamy fajną plażę i mamy, patrzcie, takie tutaj mamy otoczenie w skałkach i możemy sobie tu fajnie pobyć. <laughs> Werka, co to za mina, co się stało?
Nie wiem, po prostu pół.
Powiedz o tym.
Nie, to jest komentarza.
<laughs> Co? Bo ja przed chwilą dla jaj ściągnąłem gacie. A Wera, serio? Nie. <laughs> Robiłem chyba interes życia. Chciałem mieć jakieś koło jak Pipi. Patrz tutaj. I nie mam koła, mam materac. Ale mówię, panie, ja mam tylko 50 kun w portfelu. On mówi, dobra, sprzedam panu za 50, a był za stówę. Ja jestem na swoim materacu i Werka przed chwilą się jeszcze ze mnie śmiała. Chodź tutaj, Werka, powiesz, z czego się śmiałaś, chodź. Albo do niej podpłyniemy. Z czego się śmiałaś?
Że ma buzię czerwoną.
Tak, ja się teraz spalę, jutro nie będę mógł ten, ale fajnie, bo jutro pójdziemy na statek i ten, i w ogóle, i wszystko. Dobra, odkładam to i idziemy sobie popływać. Ale to nie, to było specjalnie. Było specjalnie, ja nie chciałem, ja chciałem wpaść. Prawie nas nie widać, ale musimy wam powiedzieć tylko tyle. Dotarliśmy do domku, jestem cały spalony i mówiłem, że będę cały spalony, jestem, a w sumie to byłem odkryty gdzieś przez maksymalnie pół godziny. I idziemy teraz spędzać rocznicę, także nie bierzemy was z nami, idziemy sami. Się odstrzeliliśmy jak szpak na Więc idziemy sobie, wy obserwujcie nas na Instagramie, bo tam są już pewnie jakieś foteczki. Dobra, my spadamy, bo jeść nam się chce. To pa. I jesteśmy na statku. No i w sumie za dużo nie pokażę, bo jesteśmy na samej górze. Fajne jest tu to, że pizzę na kawałki sprzedają, nie?
Hej, z tej strony Crazy Frog and Crazy Froczka. Werka, co masz taką minkę?
Jedziemy dzisiaj na wycieczkę na górę.
Tak, jedziemy tam.
Na tą górę tam wysoko.
Tam, hen, hen, wysoko. Na sam szczyt tej góry.
Takim główienkiem.
Takim tak, bo nie chcieli nam wypożyczyć 125, powiedzieli, że tutaj trzeba mieć kategorię A.
Stwierdził, że nie chce jechać tym Mustangiem, a ja bym się Mustangiem bezpieczniej czuła, bo tutaj nie mam pasów, nie mam zabezpieczenia i się boję, żeby
Tak. Ale zaraz zobaczysz, dlaczego nie chciałem jechać Mustangiem, jak tam będzie wąsko. Dobra, to my jedziemy. Zobaczymy, jak będzie po drodze, nie? Zajebista! Wow. Przed chwilą tak piorun walnął, że zawróciliśmy i tam po drodze była taka jakby restauracja, tam chwilę przeczekamy. Trzymaj to, Werka. Koniki sobie same chodzą. Ja nie czaję, czy tak one tak sobie same? Nikt ich nie pilnuje?
Ej, właśnie, ej, tam patrz ten ładny biały rumak.
Tak. Biały rumak, taki jak Shrek był białym rumakiem, nie?
Ej, patrz jaki... O.
O, widziałaś to? Nagrało to się na bank.
No.
Idzie, my jedziemy i nad głową nam normalnie piorun walnął. I teraz dojechaliśmy tutaj, żeby się na chwilę ukryć. A koniki jeszcze jak się wystraszyły, tam były takie koniki, jak akurat jak walnął piorun, to koniki aż tak podskoczyły biedne tamte, co tam były. Rozpogodziło się, można jechać. I niestety, chyba nie jest nam dane wjechać na sam szczyt góry, bo jedziemy, zostało nam 6 km, ale pan tutaj tego rezerwatu całego przyszedł i powiedział, że nie można jechać dalej, ponieważ jest burza na górze i dupka. No to pokazałem wam domek. Tam dalej też jest jakiś domek, tam jest też, widać komin, tam jest taki domek. Czyli ludzie tutaj sobie normalnie mieszkają, nie? <laughs> Czaicie w takich górach, w takim otoczeniu mieszkać? Ale w ogóle to jest niesamowite, że tutaj ludzie mieszkają teraz, nie? Wiecie, droga dojazdowa tutaj, to jest droga. Wam może się wydawać, że to jest szeroko, nie? Tu jest trochę szerzej, a tam? Tam już jest droga na tyle, że zmieści się jeden samochód i jak się chcecie minąć w dwie strony, to jeden musi jechać na wstecznym do najbliższej zatoczki, bo się nie przejedzie we dwóch, nie?
No i zrobimy sobie zdjęcie.
Tak, zrobimy sobie zdjęcie. I jesteśmy w drugim miejscu właśnie, gdzie jest ten pierwszy punkt widokowy. I są chmurki, My byliśmy tam w tych chmurach, stamtąd właśnie teraz wróciliśmy.
W tych chmurach. My w tych chmurach.
Wydaje mi się, że się większe zrobiły. No i idziemy zobaczyć Makarską z góry. Werka, bo tu jest coś takiego, patrz to. <laughs> Boisz się na to wejść? Ja też się trochę cykam. Ja mam lęk, żeby wejść po tym, nie? Patrzcie to. Tam jest to miasteczko, w którym jesteśmy. Tam gdzieś mamy pokój. Tam jakaś motorówka. Ja zawsze chciałem być w chmurach, a w sumie jesteśmy w chmurach, nie?
No.
Ale nogi mam jak z waty. Ja się boję i się nie dam rady pójść tam.
Ja też.
Tam nie pójdę. Ja mam lęk wysokości. I tak fuks, że stoję tu.
To była chwila i już tutaj się wszystko, zobaczcie, chmurami zapełniło. Przez chwilę. Patrz. Wow, nie? Patrz tam, tam już nie widać gór. Patrz to, Werka. Tam przed chwilą było widać górę, jeszcze jak mi zdjęcie robiłaś.
Ale fajnie.
Pipi, jesteśmy w chmurce. Jedziemy, dobra. Tu jest gdzieś 16 stopni.
Ja.
Zobaczymy, jaka będzie dla nas różnica temperatury, jak będziemy na dole. Mamy kolejny tutaj punkcik widokowy taki. Chciałem tu właśnie też przyjechać z tego względu, żeby wjechać na tą górę. Bo chciałem wjechać wtedy na tą górę, ale wtedy jeszcze nie wiedziałem, że idzie. Ty co ty się tak szykujesz?
Włosy sobie rozczesuję, bo przez ten wiatr to wyglądam jak taki debil.
A, no.